Na ścieżce freelancera. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Na ścieżce freelancera. Moim dzisiejszym gościem jest Bożena Koulenti. Cześć, Bożena.
Cześć, cześć Ela.
Moi drodzy, Bożena jest wirtualną asystentką, która zajmuje się działaniami w obszarze marketingu online oraz techniczną stroną biznesu. Wspiera kampanie sprzedażowe oraz pomaga budować strategię komunikacji. Pracuje głównie z coachkami i trenerkami osobistymi oraz szkołami językowymi. Biegle włada angielskim i greckim. Bożena, jak to się stało, że zdecydowałaś się na zmianę zawodową i na przekwalifikowanie i dlaczego wybór padł na wirtualną asystę?
Generalnie to bardzo chciałabym Ci podziękować za to, że mogę tutaj dzisiaj z Tobą rozmawiać. Jak to się stało, że zdecydowałam się na wirtualną asystę? Generalnie taka potrzeba bycia na swoim chodziła za mną praktycznie od zawsze. I to nawet nie wynika z tego, że ja chciałam robić, że ja nie chciałam, żeby ktoś mówił mi, co mam robić, tylko bardzo chciałam, żeby ktoś mi nie mówił, czego ja mam nie robić. Że chciałam realizować swoje pomysły, nie chciałam, żeby ktoś mi narzucał swoją wolę pod tym względem. I też już od dosyć długiego czasu tak intrygował mnie biznes online. Ja swój pierwszy kurs online zrobiłam już chyba w 2014 roku. To była zupełnie inna tematyka, zupełnie inne rzeczy wtedy w duszy mi grały, ale jakby to był taki początek tego, że zaczęłam się interesować, jak ten biznes online działa, jak ludzie zarabiają na kursach, jak to się robi i to we mnie tak rosło, rosło, aż właśnie doszłam do takiego momentu, że stwierdziłam, że no ja też chcę jakby tutaj w tym działać.
Okej. Zanim zaczęłaś działać, to miałaś jakieś wyobrażenia co do swojego działania, czy w ogóle tego, jak wygląda wirtualna asysta?
Zanim zaczęłam działać, to ja bardzo dużo zebrałam informacji na temat wirtualnej asysty, bo to u mnie trwało w zasadzie kilka lat. Ja zaczęłam się interesować wirtualną asystą może gdzieś w 2018 roku, a zaczęłam działać 2021, 2022, więc naprawdę zebrałam dobry feedback. Zrobiłam taki bardzo mocny research na ten temat i w momencie, kiedy zaczynałam już działać, to wiedziałam dokładnie, czym wirtualna asysta jest. Natomiast coś, czego sobie tak do końca, dopóki nie zaczęłam sama działać, z czego sobie nie zdawałam sprawy i czego sobie nie wyobrażałam tak naprawdę, to jest to, ile będę potrzebowała się nauczyć. Ile będę potrzebowała się nauczyć od strony technicznej, bo te wszystkie narzędzia, prawda, gdzie wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to są narzędzia, znałam od strony użytkownika, a by pracować jako wirtualna asysta, musiałam je poznać od strony twórcy.
Więc tutaj było bardzo dużo pracy z tej strony. Ale to też jest tak, że im więcej takich narzędzi poznajesz, tym ten cały proces staje się łatwiejszy, bo z czasem już nabierasz doświadczenia i wiesz, czego od tych narzędzi oczekiwać i to jest coraz łatwiejsze i dla mnie było to za każdym kolejnym narzędziem coraz przyjemniejsze. I jeszcze taka jedna rzecz, której też sobie inaczej wyobrażałam, ale to przez takie doświadczenie wyniesione z takiej struktury w pracy, w organizacjach, że osoby, że ci klienci, z którymi będę pracowała, to będą takie VIP persona, bardzo poważne, bardzo sformalizowane kontakty i tak dalej. A okazało się, że to są z reguły, ale przynajmniej ja miałam takie szczęście, bardzo fajne osoby, bardzo fajne kobiety, bo głównie pracuję z kobietami i w zasadzie te relacje są bardzo przyjemne i można fajnie porozmawiać, oprócz tego, że się razem współpracuje, to naprawdę można fajnie porozmawiać i w zasadzie się zakumplować.
To bardzo dobrze, przynajmniej tak myślę.
Miałam takie szczęście. <laughs>
Okej, a czy miałaś, nie wiem, jakieś obiekcje, pytania, wyzwania?
Ojej, bardzo dużo. Całą masę. Taką największą obiekcją moją to było to, że ja nie mieszkam na stałe w Polsce. Stąd też właśnie u mnie ten język grecki. I to było dla mnie taką największą obawą, czy ja nie będąc w Polsce znajdę klientów w Polsce, bo chciałam pracować z klientkami jednak z Polski. No i to generalnie takie, czy się nadaje, czy się sprawdzę, czy to jest dla mnie. Ale takie zwątpienia przychodzą cały czas w zasadzie, prawda? I takie zastanawianie się, czy to jest dla mnie. Ale pokonałam to w sobie, odważyłam się, spróbowałam i jest fajnie. Można znaleźć klientów nie mieszkając na stałe w Polsce, można pracować z każdego generalnie krańca świata, z klientami też z każdego krańca świata.
Zastanawiam się, czy korzystałaś ze wsparcia. Powiedziałaś już, że miałaś jakieś kursy. Jeśli tak, to jakiego i czy to było wsparcie bezpłatne, czy płatne, czy mieszałaś te różne formy?
Na początku, tak jak już wspomniałam, robiłam bardzo długo research, bardzo długo tak krążyłam wokół tematu wirtualnej asysty i wtedy to były materiały bezpłatne. Jednym z takich pierwszych materiałów był w zasadzie twój e-book, który bardzo dawno <laughs> przeczytałam jako jedno z pierwszych źródeł. Różnego rodzaju blogi innych dziewczyn, które już działały jako wirtualne asystentki.
Ale w momencie, kiedy zaczęłam sama działać, kiedy postanowiłam stworzyć swoją ofertę, kiedy postanowiłam stworzyć jakieś swoje miejsce w sieci, nauczyć się tak dobrze konkretnego narzędzia, no to wtedy już korzystałam z płatnych rozwiązań, z płatnych materiałów. Generalnie przede wszystkim po to, żeby nie tracić czasu na szukanie informacji w morzu tego wszystkiego, co jest dostępne w internecie, żeby to mieć ustrukturyzowane, żeby się uczyć od kogoś, kto generalnie już miał doświadczenie na tym polu i tutaj już zainwestowałam w rozwój tak konkretnie, że tak powiem.
Okej, to teraz przejdźmy już do tego działania, <laughs> nie tylko do przygotowywania. Pamiętasz, jak wyglądały Twoje pierwsze współprace i pierwsza oferta?
Moja pierwsza współpraca to jest moja jedna z takich najukochańszych współprac. Moją pierwszą współpracą była trenerka rozwojowa Weronika. Cały czas współpracujemy i tak jak mówiłam, skumplowałyśmy się w zasadzie. Jak wyglądała wtedy moja oferta? Ja wyszłam z taką bardzo podstawową ofertą na początku, czyli dodawanie już gotowych treści, umieszczanie gotowych treści na stronie internetowej, fakturowanie, back office generalnie, czyli coś, co już umiałam ze swojej poprzedniej pracy. To była moja taka właśnie pierwsza oferta, chyba też było tam tworzenie grafik podstawowych, a z czasem właśnie już w ramach tej pierwszej współpracy fajnie nam się pracowało, dobrze się dogadywałyśmy i razem z tą klientką byłam w stanie się bardzo fajnie rozwinąć i dużo przy niej nauczyć. Także od tej pierwszej oferty w ciągu kilku miesięcy udało mi się naprawdę fajnie rozwinąć i poszerzyć ofertę.
No właśnie, miałam zapytać, jak teraz wyglądają te współprace, no i oferta.
Może wiesz co, to nie jest tak, że w zasadzie poszerzyłam ofertę, tylko ja ją tak bardziej skalibrowałam. W międzyczasie zobaczyłam, co mnie kręci, w czym chcę pracować i to jest właśnie, to jest obszar marketingu, to jest wspieranie kampanii marketingowych, kampanii sprzedażowych, to jest praca przy strategiach, to jest praca przy budowaniu obecności w sieci i w tym najlepiej się czuję, w tym widzę też, że jestem w stanie dać najlepszą wartość klientkom i na tym się właśnie skupia moja oferta. Do tego jeszcze też dochodzą tak na początku właśnie <laughs> wyuczone te technikalia, które teraz bardzo lubię w zasadzie i bardzo mi się podoba te grzebanie się w takich zawiłościach i niuansach różnego rodzaju narzędzi. No tak, a jeżeli chodzi o to, jak wyglądają współprace, ja zawsze staram się utrzymać z klientkami taką dobrą komunikację, na takim dobrym, pozytywnym vibe'ie. I to jest dla mnie w zasadzie najważniejsze, żeby tutaj ta komunikacja była najważniejsza i miła. A w zasadzie współprace wyglądają tak, że zajmuję się tym, co lubię. Pomagam dziewczynom jak tylko mogę.
I tak jak mówię, mam to szczęście, że się cały czas dogadujemy.
To jest ważne we współpracach, żeby jednak ta komunikacja była płynna i no i myślę, że żeby flow też było.
Tak, wydaje mi się, że komunikacja jest najważniejsza i flow też, żeby czuć ten vibe, tak, że generalnie to, co ja oferuję, jest i moje wartości, i to, z czym ja do ciebie przychodzę, jest tym, czego ty szukasz, czego ty potrzebujesz, że jesteśmy w stanie się dogadać. Być może to jest kwestia też tego, to, że właśnie nie tyle szczęścia, że pracuję akurat z osobami, z którymi mi się dobrze pracuje, tylko właśnie takiego dopasowania się, bo też nie jest tak, że przejęłam wszystkie współprace, jakie gdzieś po drodze mogłam, tylko właśnie te, które tak kolokwialnie mówiąc czułam.
Okej. Czy masz takie case'y, przed którymi chciałabyś przestrzec nasze słuchaczki? Chodzi mi o, nie wiem, o jakieś błędy na przykład. Albo w drugą stronę, czy jest coś, co według Twojej oceny na początku było słoniem, a teraz masz wrażenie, że nie warto było się nad tym rozwodzić, w sensie było takim zaprzątaczem głowy?
Jeżeli chodzi o zaprzątacz głowy, to w moim przypadku to wracam jeszcze raz do tych technikaliów. Ja miałam takie poczucie, że ja muszę umieć wszystko, że ja absolutnie muszę wiedzieć wszystko i w momencie, kiedy zrozumiałam, że jako WA, jako wirtualna asystentka, to ja tak co do zasady, ja wspieram tego twórcę, tak? To nie jest tak, że ja muszę za niego wszystko, twórcę, twórczynię, wszystko potrafić zrobić. Nie muszę być specjalistą, takim starszym <laughs> specjalistą w obszarze danego działania i nie muszę umieć wszystkiego. W momencie, kiedy ja sobie zdałam sprawę, że to nie jest tak, że ja muszę być tutaj alfą i omegą, to naprawdę bardzo dużo rzeczy później było mi łatwiej zaakceptować, łatwiej było mi wtedy też wysyłać oferty do potencjalnych klientów. To był taki właśnie ten słoń, prawda, którego musiałam usunąć ze swojego pokoju. A jeżeli chodzi o case'y, takie na co zwrócić uwagę, to chyba najważniejsze jest to, żeby pracować z osobami, które generalnie tak gdzieś nawet na stopie prywatnej byśmy po prostu polubili. Bo jeżeli obieramy ścieżkę freelancera i wybieramy sobie osoby, znaczy wybieramy akurat taką drogę pracy, to fajnie jest robić to z ludźmi, którzy gdzieś tam odpowiadają nam, czy sposobem myślenia, czy sposobem działania, czy po prostu sposobem, stylem bycia. A na co zwracać uwagę? Tak, a właśnie a propos tego, że warto jest pracować z osobami, z którymi się dobrze czujemy, z którymi łapiemy ten flow, no to warto też jest posłuchać takiego głosu wewnętrznego, jeżeli jakaś się zapali czerwona lampka, że ta współpraca może nie do końca mi służyć. I tego też warto słuchać.
Pamiętasz jakieś momenty przełomowe, oprócz tego, że zrozumiałaś na przykład, że nie musisz technikali umieć na poziomie starszego specjalisty czy też eksperta? I te momenty przełomowe, pozytywne i negatywne, jeśli takie były oczywiście.
To mój moment przełomowy, taki pozytywny, to był koniec lata w zeszłym roku, kiedy zapełniłam po raz pierwszy swój kalendarz. To wtedy po prostu poczułam, że mogę wszystko, <laughs> że świat jest mój, prawda? Później rzeczywiście sprowadziłam je na ziemię, ale to był ten moment, kiedy właśnie tak rozwinęłam bardzo mocno skrzydła i zrozumiałam też, co ja potrafię, jaką wartość daję swoim klientom, klientkom i zrozumiałam, jak muszę działać, żeby zamykać sprzedaż, żeby po prostu takiego klienta zdobyć. Więc to był taki mój ten przełomowy moment. A jeżeli chodzi o taki negatywny, no to tak jak mówię, sprowadziło mnie to na ziemię niedługo <laughs> potem na początku, na końcu tamtego czwartego kwartału, początek tego roku, straciłam dwie współprace, z czego jedna była moją taką kluczową współpracą i to mi bardzo podłamało te właśnie skrzydełka, które co dopiero mi wyrosły. Obniżyłam wtedy stawkę, co prawda na krótko, ale tak, wycofałam, zrobiłam ten krok do tyłu, obniżyłam stawkę, w tym momencie wiem, że to było niepotrzebne, to było takie właśnie działanie w strachu. No ale tak, to w tym momencie patrzę na to jako na taką lekcję biznesu, że są upadki i są wzloty. Są wzloty i są upadki.
Tak, sinusoida.
No.
A miałaś jakieś chwile zwątpienia?
O tak, wiesz co, takie chwile zwątpienia to chyba cały czas są i będą. Może kiedyś nie będzie, bardzo sobie tego <laughs> życzę, żeby kiedyś nie było. Ale tak, to tak wraca, wiesz, do tych rzeczy, z którymi się na początku borykałam, nie? Czy ja sobie poradzę, gdzieś cały czas siedzi ten syndrom oszusta gdzieś nam na ramieniu, za uchem i szepcze jakieś słówka. Czasami jest tak, że mam akurat takie doświadczenie też, że podjęłam się współpracy, gdzie okazało się, że jednak jakby ten mój poziom, na którym jestem w tym momencie, to jeszcze nie jest to, czego oczekiwał klient i zwyczajnie nie dałam rady. Zwyczajnie nie sprostałam zadaniom. Musieliśmy się rozstać, prawda? I w taki moment to też jest chwila, kiedy no, podcinasz sobie skrzydła. Ja sama podcinałam skrzydła, bo ja się wycofałam z tej współpracy, bo stwierdziłam, że nie jestem w stanie świadczyć usług na takim poziomie, jakie były potrzebne dla tego klienta, więc chciałam tutaj być fair.
W tym momencie i stwierdziłam, że klient wyjdzie, że dla klienta będzie lepiej, jeżeli będzie współpracował z osobą bardziej doświadczoną, tak? No ale no tak, no, u mnie odbiło się to tym, że zaczęłam wątpić, <laughs> czy na pewno jestem w dobrym miejscu. Także tak, takie zwątpienia zawsze są, jakieś sytuacje zawsze się trafią, które ci podkopią właśnie to twoje poczucie pewności. Jakiś komentarz czasami, to chyba zawsze będzie, zwłaszcza jeżeli pracujemy w sieci.
Tak, bo jak jesteśmy twarzą w twarz z człowiekiem, to oprócz tego, co mówi, jeszcze wychwytujemy dużo innych sygnałów z ciała niewerbalnych, a tak nie mamy tego komunikatu.
Dokładnie.
Co byś powiedziała sobie na początku swojej drogi, gdybyś wiedziała to, co wiesz teraz? Albo co byś zrobiła inaczej, gdybyś wiedziała to, co wiesz teraz?
Chyba nie zrobiłabym, no nie obniżyłabym stawek, to tak, ale to jest taka świeża lekcja, że tak powiem. Ale na początku swojej drogi to w zasadzie nie zmieniłabym nic, bo ja wiem, że ja potrzebowałam tej takiej długiej rozbiegówki, żeby w to wejść. A co bym sobie powiedziała, to to, żeby się nie bać, że ten strach był niepotrzebny, to takie myślenie, że czy ja się nadaję i tak dalej, jakieś takie przekonania były zupełnie niepotrzebne. No to to przede wszystkim, żeby się po prostu nie bać. I wiesz, tak nie zabijać sobie głowy różnego rodzaju myślami, tylko po prostu działać.
Okej, to powiedz mi, tak już na zakończenie, gdybyś miała dać jedną radę dla osoby, która dopiero chce zostać wirtualną asystentką, to byłoby to?
Nie bać się, <laughs> spróbować, bo generalnie w tym momencie wejście do zawodu wirtualnej asysty jest bardzo łatwe, ten próg wejścia jest bardzo niski, co oczywiście wiąże się z dużą konkurencją, ale przy wytrwałości, przy odpowiedniej wytrwałości, przy takiej systematycznej pracy nad swoim rozwojem, ta praca się wiąże z takim ciągłym rozwojem, także to też trzeba bardzo lubić, tak, że nie osiądzie się na laurach chyba w żadnym momencie. Także tak, nie bać się, spróbować. Ci klienci są, próg wejścia jest niski, nie trzeba też nie wiadomo jakich kosztów na początku ponosić, dopóki się nie jest pewną, że to jest akurat to, czego ja chcę. No i eksplorować to, szukać, tak próbować tego, co jest moje.
Super. Bożena, dziękuję Ci za rozmowę.
Ja dziękuję również. Bardzo miło być gościem.
Mi również miło, że zaakceptowałaś zaproszenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Cześć!